Chciałem powitać na oficjalnym otwarciu sali szkoleniowej Iskierka. Bardzo miło mi gościć mojego szefa mazowieckiego komendanta, pełniącego obowiązki mazowieckiego komendanta wojewódzkiego, pana Janusza Szylara. Bardzo serdecznie witam pana starostę powiatu legionowskiego Roberta Wróbla wraz z zarządem, panem Jerzym Zaborowskim, wicestarostą, panią Anną Gajewską, członkiem zarządu i panem Michałem Kopińskim, członkiem zarządu, pana Romana Smogowieckiego, prezydenta miasta Legionowo, pan Józef Zając, wiceburmistrz A jest, przepraszam, pana Szymona Rosiaka, przewodniczącego Rady Powiatu Legionowskiego, bardzo serdecznie witam, pana Janusza Klejmenta, przewodniczącego Rady Miasta Legionowo, pana Stanisława Kraszewskiego, przewodniczącego Komisji Bezpieczeństwa, Ochrony Środowiska i Promocji Turystyki Starostwa Powiatowego w Legionowie, pana Anią Łaniewską, przewodniczącą Komisji, Komisji Zdrowia, Bezpieczeństwa i Spraw Społecznych Rady Miasta Legionowo. Przepraszam.
W takim razie ja napoczynam tę wstęgę. Zaraz nie zapłonie. Wolę uważać.
Kilka słów na temat takiego, tego naszego projektu. Tego naszego projektu. Nasz projekt składa się z dwóch sal. Sali, która ma być odzwierciedleniem naszego mieszkania, naszego domu, domu, w którym czujemy się bezpiecznie. Z założenia ma to być miejsce bardzo, bardzo wesołe, pogodne, przytulne. To taki, taki, taki nasz, nasz rodzinny, nasz rodzinny pomieszczeń. To jest salon, tutaj na wprost nas. Jest, jest to część salonowa, pokój dziecinny, państwa kuchnia i łazienka z pralnią, z pralnią, prasowalnią. I w poszczególnych tych pomieszczeniach omawiamy, omawiamy zagrożenia, jakie występują, uczymy dzieci.
Bardzo ważne zdanie powiedział pan komendant w tamtej sali, że mamy pokazywać rzeczy pozytywne. I to chyba, chyba, przepraszam, cofam, wróćcie. To jest pewnik dla wszystkich naszych poczynań. Tak do tych edukacji, jakie tutaj są i dla każdego z nas, od tych maluchów. I to czynimy. Pokazujmy dobre rzeczy. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże Wszechmogący, Ty stworzyłeś świat i wszystkie żywioły. Ogień daje nam ciepło i światło. Służy do podtrzymywania, pod, przygotowania pokarmów, topi i oczyszcza metale. Czasem jednak niszczy ludzi i dobytek. Niesie śmierć ludziom i zwierzętom. Pokornie Cię prosimy, pobłogosław te obiekty i te wszystkie tutaj sprzęty służące do Edukacji, ratowania mienia ludzkiego i człowieka, aby skutecznie powstrzymywały niszczące działanie ognia. Otaczaj opieką wszystkich strażaków, którzy będą tutaj posługiwać, niosąc ratunek przez pomoc, edukację. Zachowaj ich w zdrowiu. Wybaw nas od głodu, ognia i wojny. Spraw, abyśmy zawsze byli gotowi nieść chętnie pomoc bliźnim. Przez Chrystusa Pana naszego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Gratulacje, panie komendant.
W takim domu, słuchajcie, w tym domu są różne pomieszczenia i może powiecie mi na początek, jakie w domu możemy spotkać zagrożenia? Co może się w domu stać? Proszę.
Mo- może się coś zapalić.
Może się coś zapalić. Co jeszcze się może wydarzyć?
Jak ktoś ma gaz, to może wybuchnąć.
Może gaz wybuchnąć. Bardzo dobrze. Co jeszcze może się stać? Proszę.
Y, może coś y, zemdleć.
Może ktoś zemdleć, słuchajcie. I co wtedy, jak takie, któraś z tych rzeczy, to jest?
Policyjny.
To jest policja, a to?
Parę.
Karetka pogotowia. Słuchajcie, teraz trzy osoby potrzebuję. Możecie skomponować według swojego. Zobaczcie, tu możecie dołożyć coś. Dobra? Śmiało. Dokładajcie, zdejmujcie, to można zdjąć, słuchajcie. Widzicie? Możecie zrobić sobie... Możecie zrobić sobie... Możecie zrobić... Słuchajcie, to my tu rozmawiamy, a pizza nam się przypala w piekarniku, zobaczcie. To ktoś musi tam podejść. Widzicie to czy nie? Zobaczcie, no ktoś...
Chyba trzeba coś zrobić.
Panie starosto, jeszcze, jeszcze moment, jeszcze moment, jeszcze moment.
Najbardziej rozpali.
O kurczę.
Nie.
Dobra, zaraz będziemy tutaj. Brawo! Słuchajcie, pan komendant tutaj pracował i też nie przypilnował i zobaczcie, co się stało. Fajna taka koszulka? A co tu się stało z tą koszulką? Przepaliło, tak? Ktoś zostawił żelazko, poszedł sobie wyłączyć tą pizzę, ale ktoś... Rozmawialiśmy.
A co trzeba zrobić?
Co trzeba zrobić? Nie. Co trzeba zrobić?
Uciekać. I zadzwonić gdzie?
Gdzie trzeba zadzwonić?
To jest prawdziwy dym.
Nieprawdziwy. Gdzie trzeba zadzwonić?
Gdzie trzeba zadzwonić? Czy ktoś wie, czy każdy zajmuje się dymem?
Ja wiem. Ja chcę dzwonić.
Kto wie? Dzwonisz?
No.
Proszę bardzo.
Ja chcę.
Pamiętasz, co masz powiedzieć?
E, tak.
To, co masz powiedzieć, mów nam głośno.
E, gdzie jestem? Co się stało? E, czy, e, ile osób jest poszkodowanych i e, e, gdzie mają przyjechać?
Dobrze, głośniej. Dobra, to teraz rozmawiasz i mówisz halo, dzień dobry i musisz to wszystko powiedzieć.
Strzelają w samochody.
Przyjechali chyba. Czy nie? Gdzie oni przyjechali?
Nie do tej straży.
Już są!
Nie do tej straży?
Tak.
No zobaczcie, chyba do tej.
Nie. Do tej. No szybciej!
No szybciej, no tu się fajnie.
Tylko mam nadzieję, że teraz to nie będzie woda.
Kompletnie nie tu, gdzie trzeba.
No słuchajcie, idą.
Idą nas ratować. Ja się boję, a wy?
Ja, ja nie, bo to jest sztuczny dym.
A ja, a ja myślę, że to nie sztuczne.
A ja myślę, że
Jakoś ich nie słychać.
Bo mi się robi coraz bardziej słabo.
A mi nie, bo to za, szaf za szafką jest.
No za, szaf za szafki, bo tam właśnie te kable zaczęły się palić.
Co to za sygnał?
Szafka się pali. Czujka się wzbudziła.
No właśnie, kiedy takie coś poczuję dym, to wtedy dobra.
Zobaczcie, są!
Słuchajcie, jak z pomieszczenia się ewakuujemy?
Na czworaka!
Na czworakach!
Na czworaka!
Na czworakach, słuchajcie!
Tak, wychodzimy! Szybko z pomieszczenia!
Na czworaka.
Wychodzimy!